Czy ktoś tutaj kojarzy mój pierwszy wyjazd z Marką?
No co znowu?
Odpadł pedał. Po prostu.
Kolejny wyjazd z Marką i już zaczynamy pierwszymi komplikacjami, a mianowicie w dwóch kantorach, w których byłyśmy, nie ma szwedzkich koron.
Z serii wracam do domu na pieszo, nie mam siły tego nosić.
Update z sytuacji. Dobiegłyśmy do kantora numer 3 i tam były korony szwedzkie. Ale już był problem z kartą. Z tym o, także będzie trzeba iść to wymienić. Jest kolacja. Jej edycja słona już za mną. Teraz jest edycja słodka. Co mi tu Nutellę? Chcesz jeszcze pół? Znaczy kawałek?
Nie, nie, nie dam rady.
Kawałek.
Pamiętasz, jak Shrek ma tak nisko spodnie, na dole pasek taki wielki brzuch. Nie, to jak Asterix.
Test naleśnika z Nutellą teraz. Było napisane Nutella, a to nie jest Nutella. Ale zobacz, prawdziwa Nutella się rozpływa na ciepłym naleśniku, a tu tworzy się gruda. Ale zobaczcie, co tu jeszcze było. Panna cotta. Dobrze to mówię? Polecam Platformę oglądać.
Ale powiedz jaką, bo może ktoś pomyśli, że chodzi o partię polityczną. Na przykład, bo wiesz, to cały czas. <laughs>
O polityce nie rozmawiamy. Polecam film Platforma.
Nie wiem, wygląda może jak rabarbar trochę.
Ej, no kurde, zobaczcie, co ona zrobiła. Wszystko mi spłynęło na dół. Zepsułaś pannę kotę. Ostatnio słuchałam podcast o tym, jak zatonął jeden statek.
A konkretnie chodziło mi o koreański prom Sewol, który zatonął w 2014 roku, czego przyczyną był gwałtowny skręt, który w ogóle nie powinien mieć miejsca. Na pokładzie było około 470 tysięcy osób, a przeżyła około połowa, a to dlatego, że poleciał komunikat, aby nie ruszać się z miejsca i założyć kamizelki. No i generalnie jako pierwsi to uratowali się kapitan wraz z załogą, no a uczniowie posłusznie siedzieli i nawet nagrywali jakieś filmiki potem, gdzie trochę sobie śmieszkowali, że będzie jak na Titaniku, a w rzeczywistości połowa ludzi na tym promie zginęła. A co do samego kapitana, to...
Który w ogóle dał komunikat, żeby siedzieć w miejscu i się nie ruszać, po czym sam się uratował. Także grubo, ale trafił do więzienia na dożywocie.
A jeżeli temat Was zainteresował, to macie linka w opisie do filmu, który ja oglądałam na ten temat.
Ale przynajmniej dzięki temu już wiem, co robić w razie co w takiej sytuacji. Dobra, to są totalnie najpiękniejsze tiktaki, jakie widziałam w życiu. Ale w ogóle w tym miejscu, w tym sklepie tak buja, że mam takie ciśnienie w głowie już.
Kochani, natchnęło mnie. Zgadnij, jakim youtuberem jestem. Myślałam, żeby to odesłać, ale słuchajcie. No, chyba nie jest źle. Trzyma się, no. No słuchajcie. Koniec. Piszcie w komentarzu. <laughs> Koniec, możesz wyjść z kibla. Jest godzina 6, pobudka była o 5:30 i w zasadzie to nie udało mi się zamknąć. <laughs> To też. Nie udało mi się zasnąć, więc zobaczymy, jak przeżyjemy dzisiejszy dzień. Ale muszę sobie wmówić, że jestem super wyspana i jest ekstra. Zrobiłam identycznie to samo co wczoraj, czyli zapomniałam wam nagrać, jak wygląda kuchnia, ale... Znaczy kuchnia, te miejsca, gdzie się nakłada, ale jest śniadanko. Oczywiście z widoczkiem pięknym. Położyłam się normalnie o 24:30. Pobudka była o 5:30, ale nie udało mi się zasnąć. I prom powrotny jest o 24:00, więc mamy cały pełny dzień w Szwecji. Aczkolwiek jest zmęczenie. Ale czuję, że jak nagrywam coś, to mi życia trochę przychodzi, więc po prostu muszę wszystko nagrywać. Przedstawiam śmietnik. Proszę bardzo. W Szwecji się tak bawią. Godzina 9:30. Jest tutaj towarzysko.
Också hon i matchen mot USA som jag tycker satte tempot, aggressiv.
Oglądany mecz.
Pierwszy raz w życiu w Szwecji. Masa pomysłów, co można tam porobić. I na co padło? Szwedzkie lumpeksy. Ale nie takie zwykłe, bo połączone ze starociami i zobaczcie, jaki tam był klimacik. Jakby ktoś był ciekawy, to ja sobie kupiłam adidaski za około 33 zł, a Marka znalazła sobie książkę jakąś z 1800 któregoś tam roku, a potem jeszcze się okazało, że w środku są dwa mega stare, niepodbite znaczki pocztowe. Po totalnie najlepszej spędzonej godzinie przyszedł czas na lumpeks numer 2. I tam pragnę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że idziesz sobie w głąb tego sklepu i były tak po prostu otwarte drzwi na zewnątrz. Mega ciekawe. Generalnie będzie wiele takich różnic, które na przykład w Polsce by nie przeszły.
Po tym niespaniu na chwilę mi się przysnęło. Nie wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Fajne tło tu jest. Kontynuuję. Jest 14:47. My póki co zwiedziłyśmy lumpy i musiałyśmy tu wrócić, żeby zanieść tutaj wszystko do szafki. Jedziemy z powrotem na centrum i wtedy idziemy szukać promu mniejszego, który jedzie, płynie na wyspę.
Potem poszłyśmy coś zjeść i pan, który tam pracował, nie umiał angielskiego, ale jeżeli się chce, to zawsze się da dogadać.
No i chcę wam powiedzieć o cenie, ponieważ myślałam, że w Szwecji jest dużo drożej niż w Polsce, ale 48 zł mniej więcej za dwie puszki coli, pizzę średnich rozmiarów z szyneczką. I taka ciekawostka największa tutaj. Jest normalnie surówka taka, darmowa dla gości. Pierwszy raz w życiu się z czymś takim spotykam. No to wam muszę pokazać. Tu są te stuletnie... Nie, to nie są stuletnie jaja, to jest żelek. Płyniemy sobie teraz mikropromem na wysepkę, a raczej bardziej to wygląda jak dźwig na wodzie. Taki, no, ale co jest ważne, <laughs> darmowe. I wygląda tutaj jak w SKMC. Proszę bardzo. Trochę brudna szyba, ale to nie szkodzi. W końcu darmowe.
Może już jest takie. Nikola, co powiesz? Podoba ci się wycieczka? <laughs> Nikola już też nic. Nie mogę kawy, potrzebuję, wypijam i kawę i energetyka.
To jest niesamowite. Tu nie ma ludzi, którzy by to wzięli.
No, mi się właśnie...
To jest piękne.
No tak.
Jestem pod wrażeniem. Będzie Mystery box ze Szwecji.
Bez kitu.
Ja jako wielka kawa. To już jest po prostu od niewyspania. Ja jako wielka kawa. Dobra, ja jako wielka fanka kaw mrożonych ujrzałam takie dwa cudeńka. Nie widziałam ich w Polsce, także będzie test. Takie jest otwarcie.
Jako wielka kawa.
<laughs> Ja jako wielka kawa robię test szwedzkiej kawy. Była około 3 zł tańsza niż taka duża Starbucksowa, więc zobaczymy, jak to będzie smakowało. I generalnie to nie jest puszka, tylko karton. Test.
O, moja przestałaś.
To jest dużo lepsze od Starbucksowej kawy. Ej, naprawdę. Jak będziecie kiedyś w Szwecji, szukajcie tego. Jak smakuje twoja? Dawaj zamiankę.
Dobra.
Znaczy wiesz, no to ona też drogo wychodzi. Ona na przeliczenie na polskie mniej więcej kosztuje 9 zł, a ta Starbucksowa kosztowała 13. Jak to się nazywa?
Kiedy?
Fika?
Nie, ogólnie filka to ta przerwana kawa właśnie z tą bułeczką, ale ona się nazywa...
Aha.
Teraz...
Cynamonka.
Tak.
Spolszczmy to.
Spójrzmy cynamonka.
Bardzo dobre. To bardzo dobre. To rewelacyjne. Ale żeśmy na wyspie, bo nie wiem, czy mówiłam.
Nie wiem.
15 minut było do sklepu. Mega ładne domki, mega ładne widoki. Mega dobra kawa. Przydałaby się drzemka, bo jeszcze będziemy wracać po Mystery Boxa.
Mhm.
Także wait for this. Dobrze powiedziałam chociaż, żeby nie było wiochy? Wait for this?
Tak.
No, to tak. <laughs> Tutaj trwa, słuchajcie, walka z czasem. O, patrzcie, przyszedł obrońca.
25, nie?
Awesome. Problem polega na tym, że przypływanie na tą wyspę było co pół godziny, a odpływanie co godzinę, więc jak my teraz nie zdążymy, to będzie lipa, bo nie wiadomo, czy zdążymy wtedy na Stena Line'a do Polski.
Boże, ja zdycham. Ona biegnie. Dlaczego zawsze jest coś takiego, że... Nie wiem, trzeba zawsze biec, bo się nie zdąży. Nie no, na chillku, ale mam kolkę z każdej strony świata. Stopy mi płoną. Ja wam mówiłam, że tam to wyglądało jak SKM, ale spójrzcie tu.
A, tam.
To dopiero jest pociąg na wodzie.
Ja.
Wyszłam na poszukiwanie łazienki. Oficjalnie stwierdzam, że nie ma łazienki i że moja twarz już błaga o sen.
Gdy przypłynęłyśmy z tej wyspy, to jeszcze nas spotkała taka miła niespodzianka.
Mega.
Po prostu taki.
No.
To ci państwo jakby to wiesz, nie?
Ja wiem, ja się totalnie nie znam na samochodach, ale one są piękne, te stare.
O, ten ma fajny lakier, ten.
No.
Nie, autobus!
Ej, autobus! No halo!
O, czekaj, dobra.
Halo! O. Filmowe ujęcia. Czy to jest dziwne, że ja tak nagrywam? Generalnie chyba tak. Także, nie mając aktualnie żadnych stresów i zmartwień, przedstawiam Mystery Boxa.
No ja. To super.
Dobra, zobaczmy, co to takiego. Tak to się prezentuje.
Taki krakersik jakby.
Mhm. Dobra, warto jeszcze zrobić wieczorny rzut na miasto, bo jednak inaczej się to prezentuje niż za dnia. Ładnie oświetlone.
Moje przetyranie psychiczne i fizyczne powoli osiągało maksymalny poziom, no ale na szczęście zbliżaliśmy się już do promu.
Powrót. Płyniemy nowszym Stena Line'em. I kurde. O nie, w sensie nie wiem, czy w tamtym nagrałam łazienkę, to nie będzie porównania.
Łazienki samej w sobie nie nagrałam, tylko tyle, jak zachowywały się tam światła.
Ale jakby, wierzcie na słowo, że tu jest zupełnie co innego niż tam. A jeszcze tam było dopłacone za lepszą kabinę. Ten prom ma rok, więc widać. Boże.
Dlatego poświęć chwilę na wysłuchanie tego komunikatu o bezpieczeństwie.
No nie da się tego nie słyszeć generalnie.
W przypadku sytuacji awaryjnej usłyszysz alarm bezpieczeństwa. 7 krótkich sygnałów. Jeśli masz pod ręką ciepłe ubranie, załóż je.
A, że gdyby ucieczka.
Miejsca zbiórki są oznaczone.
Nie, ja już nic nie rozumiem teraz.
Dziękujemy za wysłuchanie tego komunikatu.
Generalnie to ten, można powiedzieć, że nowy prom był tak przepiękny i po prostu jest mi mega przykro, że byłam tak wykończona, że nie mogłam w pełni skorzystać. Znaczy w pełni skorzystać, w zasadzie nie skorzystać z niczego, ale chociaż jakieś urywki, jak ładny był po prostu.
Nie wiem, oni chyba pojechali na siódmy z jakiegoś powodu.
Generalnie jesteśmy tu same, bo nie do końca powiedzieli, znaczy w ogóle w sumie nie powiedzieli, gdzie iść.
Dobra, może też.